Mm, dziękuję, Sefunciu. Dobry ten soczek jest.
Kurwa. Trochę mi się...
Pompo się tylko nie udła.
Trochę mi się ryżu rozsypało. Ale to chyba...
Masz ryż?
Kurwa, debilu pierdolony.
Masz ryż? Daj ryż.
Będziesz to kurwa sprzątał.
Daj, daj ryż. Daj gryza. Daj gryza.
Nie spierdalaj moje kalorie liczę, nie wiesz jak jest.
Eee. Mogłem wziąć ryż zamiast soczku.
Nie pierdol kurwa, masz soczek.
No dobra. <laughs> Kurwa, soczek pomarańczowy.
Uj, ale mnie podrzuciło, kurwa.
A po co my tak właściwie jedziemy, Sefunciu?
Po taką fajną skrzyneczkę, gdzie w środku będzie takie fajne piu-piu.
Yy... Fajne dachowanie.
No, nie wiem co mam powiedzieć, te drogi są coraz gorsze.
A ja miałem kask.
Tak kurwa zauważyliśmy wszyscy, że miałeś kask.
Ja przeżyję. A to już tutaj?
Tak, to już tutaj.
A my też mamy iść?
Ja pierdolę, całe to rozjebane. Kurwa.
Eee, tam się, się wyklepie.
Funciu, a to i tu się... A, się wyklepie.
Jak szef, szef, szef powie, to ja przypierdolę tak z młotka, kurwa, naprostuję ten zderzak.
Dobra, dobra, powiedzmy, że ci ufam.
Dzień dobry, ja słyszałem, że jakaś paczka miała być.
O, dobry.
Dobry.
Witam.
My po pacuskę.
Po jaką paczkę?
No paczka tu miała być.
Z bronią.
To... Moment, zapytam na radiu. Yy, ty, Mireczek, a tam nie, nie przyjechał ktoś wcześniej? Poczekaj, sprawdzę. No, by, byli tam y, jakieś dziesięć minut temu. A no dobra, to ty. No i ktoś wcześniej przyjechał po paczkę.
A, ale to, to dla nas miało być.
Jak ktoś kurwa wcześniej przyjechał, patrzę.
Halo?
No byli tutaj jakieś zieloni ubrani. Nie powiedzieli, że, że od ciebie.
Kurwa.
Pierdolę.
Funciu, a to ta paczka ważna była?
Ważniejsza kurwa od dwa dwóch życia. Pierdolę.
O. O kurwa.
Mm. Chyba lipa mamy, ty, kolejarz.
Nieprawda, ja mam kask.
Szefie, ja na poprawę humoru naprostuję ten zderzak.
Do domu wracacie z buta, muszę się
Kurwa, kurwa, kurwa,
Ale nie, Szefunciu!
napierdolić.
szefie, szefie, kurwa.
Soczek pomarańczowy można kupić! Funciu! Chyba nas nie słyszy.
No nic. Dobra, to, to w drogę czy coś.
Dobra, wskakuj mi na plecy, ja mam kask. Nic mi się nie stanie.
Pierdolę, pojebany jesteś.
To by w sumie miało sens.
Szefie,
Słucham cię.
skoro ta paczka jest taka ważna, nie?
No.
To czemu my nią jedziemy?
E, słuchaj mnie, mój ukochany, y, podwładny kolega. E, ta paczka jest na tyle ważna, że y, zależy od niej bardzo dużo. Mimo tego, że mało wiem na temat tej paczki, to tak czy siak y, jest bardzo ważna.
Aha. No dobra.
Mówię ci, po prostu kurwa, co, nie, nie wiem, no po prostu nie pali. Ciągle kurwa na, nachodzi, ale nie pali.
A to wlot paliwa, wlot paliwa na pewno masz dobrze wpięty.
Dzień dobry, panie Frunk.
Nie wiem, no może akumulator rozładowany i po prostu nie łapie.
Dzień dobry, panie Frunk.
No dobry, dobry, czekaj chwilę. Dwie, sprawdź po prostu ten akumulator, nie wiem, podłącz coś kurwa pod niego.
O, ale pan ma maszynę.
No, z autokomisu używana, ale nieważne.
Siema, Frank.
No, dobra, to jest to?
Ty, aż... A panie, pan, pan Frunk widział...
Tak, czekaj.
Weź tam, kliknij, no, no, kurwa, automatyczny teraz to jest.
Drzwi otwieram.
Ja pierdolę, dobra, chwila.
Hmm.
Mm. Jakiś Uzi. Chcesz sobie podtrzymać w łapie? Umiesz? Umiesz?
Nie, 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 ja się boję, bo ja mam ciężki palec, nie?
No, dobra, dobra, no to lepiej nie, no. Czekaj, kurwa, coś... O chuj.
Pan tam jakiegoś kota...
Ja, bo tam głę- głębiej było i, i chciałem się złapać, ale kurwa jakoś za mocno powiedzieć, nie wiem.
Frank.
Mam tak już od razu, że coś...
Chciałeś pokazać, jak ostatnio pakowałeś, tak?
Nie, nie, nie. Jakiś granat też jest, o.
Nie, do...
O, ale fajne.
Chcesz podtrzymać?
Nie.
Zostaw, nawet nie próbuj z tym awokado, ty.
Dobra, dobra.
Czemu pan, pan Frank się wyjebał?
Drzwi mnie wyjebały. Ty kurwa trzymasz pilot jebany w ręku?
Sorry.
Dobra, kurwa, to tyle. Tu jest jeszcze tylko amunicja i pistolety. Ale ten pistolet chyba w życiu widziałeś, nie?
No, no, ja mam takiego, się pochwalę. Ciężki spust mam zamontowany, że, że muszę dziesięć kilogramów na...
Ej, schowaj to, schowaj to, schowaj to, schowaj to. Ty, Frank, to on tylko tyle zamówił. Myślałem, że tego więcej będzie.
Nie no, jest tylko więcej sztuk. To nie jest po jednej sztuce, kurwa.
Znaczy, no, <laughs> tak. Myślałem, że to będzie większa różnorodność.
No, różnorodność, ale to też też pomyśl o tym, że taki kurwa kałach to już swoje kosztuje, nie?
Dobra, dobra.
A na tym burdelu jakiegoś zysku nie ma ogromnego.
No tak, tak, tak.
<clears throat> Dobra, yy, weźcie to kurwa. Zabierajcie mi stąd.
Dobra, dobra, już.
Schowaj to gdzieś tam u siebie, nie? Wiesz, tam masz jakieś swoje.
To jedziemy na Grove w takim razie.
Dobra. Panie Frunk, jakby co to...
No.
Pan tam ma pod lewym reflektorem bite było. Ja widziałem, bite.
Sprawdzę. Kurwa.
Wsiadaj, młody, wsiadaj.
Jak? Co tu?
No nie no, akumulator niby działa, bo mnie pierdolnął.
Kurwa, drzwi niedomknięte.
Tam ktoś niech tą skurwysyn. Niby ta nowa technologia, a jednak wszystko kurwa się psuje. No to co, to...
Koniec akcji. Koniec akcji.
No i chuj.
Na końcu nie mogłem, kurwa, ze śmiechu. Panelnik, nie no, akumulator działa, bo mnie pierdolną. <laughs> Nie mogłem z tego, kurwa.
O, szaszkę, no.